Wbrew pozorom to nie są elementy wędki teleskopowej. To jest prodding stick po angielsku. Przyrząd do badania dna zaproponowany przez firmę Nash. Rzecz niesłychanie ciekawa i przede wszystkim użyteczna. Dzięki temu urządzeniu możemy doskonale zbadać dno, wiedzieć, jakie jest ono miękkie, co zalega na dnie, no i dzięki temu w odpowiedni sposób, w odpowiednim miejscu położyć nasz zestaw. Komplet to są trzy części, trzy części z włókna węglowego, które w bardzo prosty sposób się składa. Ta pierwsza część denna ma tutaj otwory, dzięki temu woda dostaje się do środka i możemy od razu włożyć pionowo, nie pływa nam to. Nabiera wodę i od razu dociąża ten przyrząd, który idzie prosto do dna. A co najważniejsze, ma tutaj metalową głowicę, dzięki której doskonale wyczujemy poprzez to przekazujące każde drgnienie włókno węglowe to, co jest na dnie. Przyrząd składa się z trzech części mocowanych zatrzaskowo, więc w zależności od głębokości łowiska możemy dać dwie lub trzy części, a te trzy części to prawie cztery i pół metra w głąb wody. Ostatnia część jest z rączką z pianki, łatwo ją utrzymać. Jeżeli wkładamy to wszystko do wody, dochodzimy do dna i obstukujemy. Doskonale wyczujemy każdy kamyk, doskonale wyczujemy, czy dno jest miękkie. Wtedy tylko tak lekko wciskamy i czujemy, na jaką głębokość wchodzi nam ten przyrząd. Czy dosłownie na dwa trzy centymetry wiadomo, że tam jest namułek, czy wchodzi głębiej, wtedy oczywiście jest muł. Jeżeli muł jest głębszy, to oprócz wody cząsteczki mułu również tutaj wchodzą i zostają w środku. Wtedy tę ostatnią część możemy odpiąć, wylać wodę wraz z mułem i cząstki tego mułu pokażą nam, co zalega dno. Mówiłem, że w komplecie są trzy takie części.
Jeżeli łowimy na głębszych wodach, możemy dokupić każdą z takich części osobno, jako dodatkowe wyposażenie, więc możemy badać do głębokości pięciu, sześciu, może nawet siedmiu metrów. Myślę, że jest to przyrząd, który przynajmniej ja będę ze sobą brać zawsze, kiedy wybieram się na karpie i mam możliwość sondowania dna ze środka pływającego.